Spotkaliśmy się dzisiaj z Szymonem Rogiem, radnym Prawa i Sprawiedliwości, ale radnym, który nie działa tylko i wyłącznie w Bydgoszczy, ale bardzo często współorganizuje różne akcje na Białorusi. Jako że Białoruś jest teraz tym tematem na topie, można tak powiedzieć, z różnych względów politycznych, to chciałbym z Tobą porozmawiać o tym, czego Ty tam szukasz na tej Białorusi, co powoduje, że robisz różne akcje, jak spotykasz się, z jakim spotykasz się odzewem Polaków na Białorusi odnośnie tego, co, co organizujesz, jak to wszystko wygląda.
Mhm. No tak, sprawy Polaków na wschodzie mocno mnie interesują. Czego, czego tam szukam? No może swoich korzeni. Ciężko mi powiedzieć, że aż tak daleko nie, aż tak daleko nie doszedłem, że na, kres, na kresach wschodnich, nie wiem, może miałem swoich, swoich przodków. Na pewno te sprawy Polaków tam mieszkających leżą mi na sercu, bo to przed, przed wieloma laty granice zostały przesunięte, oni zostali tam na miejscu, tak? I oto oni, no właśnie to nie jest Polonia, tylko to są Polacy za granicą, to co istotne. Oni zostali u siebie, granice się przesunęły w wyniku różnych takich i innych działań politycznych, a oni zostali u siebie już w innej państwowości, w innych różnych ustrojach, no ale dalej tam żyją, dalej często kultywują polską tradycję, polską wiarę, bo często Polak to katolik, tam na tamtych ziemiach katolik to najczęściej Polak, polski język, no i to, to mnie, to mnie właśnie, można powiedzieć tak kolokwialnie, kręci, że tam pomimo tych wszystkich problemów, bo na wschodzie nie ma co ukrywać, no jest biedniej na pewno niż, niż u nas. My tego na co dzień nie dostrzegamy. Mamy swoje różne jakieś tam problemy, ale nie dostrzegamy tych możliwości, jakie mamy. Już nie mówię, pomijając tą, tą sprawę, sprawę ekonomiczną, poziomu życia, ale tego, że możemy rozmawiać w języku polskim nieskrępowanie, a na wschodzie wygląda to różnie, począwszy od Litwy, która przecież jest w Unii Europejskiej. Tam też swego czasu trzy cztery lata temu już chyba organizowaliśmy z dwoma kolegami radnymi, to też z różnych klubów, i jeden kolega z S L D, drugi z Platformy Obywatelskiej, organizowaliśmy zbiórkę darów dla Polaków na wschodzie, właśnie stricte na Litwie, pod, w miejscowości Niemenczyn pod Wilnem. Tam byliśmy, mogliśmy przekonać się bezpośrednio, jak to tam wygląda. Poziom życia jest rzeczywiście nieco niższy niż w Polsce. No ale przede wszystkim ci Polacy tam najczęściej, często niestety nadal spotykają się z różnymi trudnościami. Mają swoją reprezentację w parlamencie litewskim, w litewskim Sejmie, nawet w rządzie w ostatnich latach do tego doszło. A do teraz są różnego rodzaju problemy z tego tylko powodu, że rozmawiają po polsku, chcą rozmawiać po polsku, chcą się uczyć po polsku.
Czy mają polsko brzmiące nazwiska. Osoby mające polskie nazwiska miewają problemy z uzyskaniem pracy. Niestety tak, do takiej sytuacji to dochodzi. No ale to jest Litwa. Idziemy bardziej na południe, mamy Białoruś. Tam jest jeszcze nieco bardziej skomplikowana sytuacja. Co jest jeszcze gorzej.
Czy jest jeszcze gorzej na Białorusi?
Znaczy, no tak, no jeszcze gorzej, tam system polityczny jest, jest jaki jest, to już temat na, na dalszą rozmowę. Ta sytuacja ekonomiczna jest jeszcze gorsza niż na Litwie, choć, choć lepsza ciut niż na... Gorsza niż, przepraszam, niż na Litwie, niż na Litwie, ale ciut lepsza niż na Ukrainie. No na Ukrainie też teraz dochodzi do różnych, różnych przeobrażeń e, politycznych. Miałem okazję tam bywać no już przy, na, na początku, no, w dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym roku kilka razy. No ale właśnie ta, ta Białoruś, jest system ekonomiczny, system polityczny jest jaki jest, system ekonomiczny też, y, sytuacja ekonomiczna jest gorsza na pewno niż na tej Litwie i no wiadomo siłą rzeczy w Polsce, ale dodatkowo jeszcze chodzi do, dochodzi dodatkowy problem, problem środowiskowy. Problem środowiskowy, bo to w osiemdziesiątym szóstym roku wielu z nas pamięta, no ja akurat sam osobiście tego nie przeżyłem, ale wielu pewnie ze słuchaczy przeżyło sytuację w Czarnobylu, wybuch reaktora w Czarnobylu. Do Polski to rzeczywiście doszło, wielu się borykało i boryka pewnie do teraz z problemami zdrowotnymi, ale tamte osoby na miejscu, na Białorusi, tam gdzie my jeździmy, my jeździmy na wschód Białorusi, do miejscowości Mozyrz, to jest wielkości, miejscowość wielkości Grudziądza, około stu tysięcy mieszkańców. To jedno z większych miast na Białorusi, dziewięciomilionowej. I tam ta miejscowość znajduje się w linii prostej około stu kilometrów od Czarnobyla, który znajduje się co prawda na terenie dzisiejszej Ukrainy, no ale tak jak mówię, to jest sto kilometrów w linii prostej i te osoby do teraz przeżywają różne problemy zdrowotne. Więc reasumując kwestie polityczne, ekonomiczne i środowiskowe, no, mocno utrudniają tam życie, ale ci ludzie dalej tam żyją. Żyje tam wielu Polaków, e, którzy e, łakną tego języka polskiego, łakną tego kontaktu z Polską. E, te nasze wyjazdy mają o tyle duże znaczenie, że mm, jesteśmy jedynymi, tutaj nie przesadzam, bo wielokrotnie z wieloma osobami tam rozmawialiśmy, rozmawiamy, mamy kontakt bieżący. Jesteśmy jedynymi, którzy w ciągu roku przyjeżdżają tam z Polski, z, tak, z całej Polski.
Z całej Polski.
Niekiedy zdarzają się jakieś pojedyncze osoby gdzieś tam przyjeżdżają, tylko e, przez ten, przez Mozy, przez Mozyrz czy przez e, okolice, ale żeby z taką stricte e, celem e, odwiedzin tamtych, e, tamtych Polaków, no to jesteśmy jedynymi, więc mamy dosyć spore zobowiązania, żeby jeździć w tamte tereny, pamiętać o tych Polakach. Pamiętać, no, ekonomicznie, tak, no pomagamy tam, wieziemy te dary, no, z, z racji tych ograniczeń na granicy, no tych darów no, nie wieziemy set, setek kilogramów.
Co nieco udaje nam się tam rzeczywiście w miarę sporo przewieźć, no ale to, to też ma znaczenie na pewno, ale przede wszystkim liczy się to, że o nich pamiętamy, tak, że przyjeżdżamy do, do nich nawet chociażby z tabliczką czekolady, ale z tą tabliczką czekolady przyjdziemy, przekażemy im, yy, usiądziemy przy stole, wypijemy herbatę, może tą czekoladę nawet razem, yy, razem zjemy. Yy, czuć tam niesamowite łaknienie tego języka polskiego. Yy, wiadomo, tam mieszkając na miejscu są jakieś naleciałości z pokolenia na pokolenie, ten język polski ewoluuje, dochodzi do różnych, różnych zmian, więc tym bardziej oni, oni tego języka, czystego języka polskiego tutaj od mieszkańców Polski łakną, więc stąd, stąd nasze wyjazdy tam właśnie w tamte tereny.